Cześć kochani, witam Was 12 dnia mojego 30-dniowego wyzwania. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o ogromnej sile i potędze ciszy. Jestem w dość głośnym miejscu w centrum Poznania i tak na przekór pomyślałam sobie, że powiem Wam właśnie o tym. Niemieccy naukowcy badali szczury, poddawali je przez 2 godziny całkowitej ciszy. Po paru miesiącach obserwowali, jaki ma to wpływ na ich mózg. I słuchajcie, okazało się, że mózg tych właśnie szczurów miał o wiele więcej komórek w hipokampie. Hipokamp to jest taka część mózgu, która odpowiada za emocje, która odpowiada za proces uczenia się i zapamiętywania. Tak więc przy tej pięknej sobocie życzę Wam, żebyście znaleźli chwilę dla siebie, chwilę wyciszenia, żebyście potrafili przez chociaż kilka minut pozostać w całkowitej ciszy. Przypomnijcie sobie, jak się czujecie nad morzem, jak się czujecie w górach. Dlaczego się tak dobrze tam czujemy? No właśnie dlatego, że mamy kontakt z przyrodą, która nas wycisza, która związana jest naturalnie z ciszą. Korzystajmy z tego dobra, które jest w naturze, korzystajmy z tych korzyści, które płyną z ciszy. Do zobaczenia jutro. Cześć!